Dzień dobry, kochani. Od dzisiaj nosimy maski. I wiecie, że ja się nie spodziewałam, że tak dziwnie się w tej masce chodzi. <laughs> I że tak dziwnie się oddycha. O, ja dzisiaj byłam właśnie załatwić pewne sprawy związane z gospodarstwem, tam wypisanie wniosku i tak dalej. No, a teraz jadę po paszę, jadę na zakupy. I masakra, muszę dosyć... Ja nie mogę po prostu oddychać. Ja mam taką tą grubą tą maskę, moja siostra mi ją przyniosła, że ja normalnie nie mogę oddychać. W ogóle błyszczyk mi się na niej odbił, więc... Oh, szok. I nie wiem, jak to będzie miało być latem, jak będziemy mieli, ja muszę sobie kupić jakąś inną maskę, bo ta jest zdecydowanie, to jest bawełniana, ale ona jest zdecydowanie za gruba. Uff, aż się po prostu ciężko w niej oddycha, serio. No więc y, moja siostrzenica ma taką czarną, fajną, ale nie chce mi jej oddać, <laughs> chociaż ona nigdzie nie wychodzi, nigdzie nie wyjeżdża, ale ona ma, że jak gdzieś pójdzie do kościoła czy coś, to będzie ją nosić. No a ja zakładam swoją i lecę dalej. Lecę po paszę i do biedy. Może wam jeszcze coś pokażę. Potem po południu idziemy zbierać dalej kamienie, <clears throat> bo jutro, jutro jest piątek i w sobotę idę do pracy. Zamieniłam się z koleżanką, która tam nie może, ma jakąś tam sytuację ciężką. No i wiecie, zamieniamy się, ona kiedyś za mnie wzięła, ja teraz za nią wezmę, więc jest spoko, za to w przyszłym tygodniu nie pójdę w ogóle do pracy. No, więc jadę w tym naszym dziwnym świecie. Kurczę, powiem wam, że nie wiem, jak to będzie dalej wyglądać to nasze życie. Aż się po prostu trochę tego obawiam. Dopóki nie było nakazu tych masek, to jeszcze jakoś, ale teraz to powiem wam jakoś tak po prostu dziwnie bardzo. Jeżeli będziemy mieli tak cały czas chodzić, to no to to będzie słabe, powiem wam. Także jadę. No, co to jest?
Nie wiem.
Franek! No co ty? Jasiu, pomożesz, bo Franek brzydko się zachowuje.
Ja też.
Co to, Jasiu?
Czekoladki.
Nie czekoladki. Ciasteczka. Makaron, bułki. Co jeszcze tu są? Cytryny. Winogronka.
Dużo bananów.
Banany tam zanieść na szafkę. Pod te stare, tak? No, bułki jeszcze. A te jedne dla babci.
Co to nie wiem.
Dla mamy. Mama do pracy bierze taki jogurcik. Jutro idę do pracy.
Chleb.
O, i to też mamie do pracy.
Chleb.
Mememsy.
Jeszcze jeden chleb.
Łata.
Chleb. Chleb tostowy razy dwa. Sałata, no. I pusto.
Ja mi da.
Nie, nie wolno na głowę. Siadaj. Franuś, nie pójdziesz ze mną. O, i tu jeszcze mięso. O. Dobra, kochani, my wróciliśmy z pola. I dzisiaj zebraliśmy tylko jeden wóz kamieni. Ale i tak dobrze, bo wróciliśmy o, o szesnastej, więc do dziewiętnastej to i tak był cud, że zebraliśmy. Teraz już dzieci są wykąpane, a ja wam pokażę, co kupiłam w Pepco. Franuś już śpi. Franuś. Franek. Franek. <laughs> Franek. Halo. <laughs> Hipnoza. Jasiu. Jasiu, odwróć się. A ty nie masz hipnozy jeszcze, bo Franek ma hipnozę. Chcesz zobaczyć, co wam kupiłam? Te koszyczki, ale ciekawe, czy one się zmieszczą w tą szafę. Mi się wydaje, że one są za duże, wiesz? Takie koszyczki do lekarstw. A gdzie ten drugi? Ten kosztował czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. No, taki biały. O, ty się odhipnotyzowałeś. O, tu jest drugi. Taki. To jest niby na buty, ale ogólnie na buty. No, na buty. No, ale ja myślałam, żeby to tak zrobić, żeby w tej szafce postawić jedno, potem tutaj, tutaj tabletki, tutaj syropy jakieś i wtedy więcej po prostu się zmieści. Tak to posegregować, zobaczymy zaraz, czy to będzie pasowało. Coś mi się wydaje, że one są za długie. Dobra, no i ten mały kosztował siedem dziewięćdziesiąt dziewięć. W razie czego można je zwrócić.
Tutaj kupiłam, yy, co to jest? Płyn do pianek. A on tu leci, czy mi się wydaje? Nie. Płyn do pianek za dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć do tych pistoletów. I tu <clears throat> ubrania. A, baterię kupiłam, Jasiu. Do, Jasiu, do twojego autka kupiłam baterię.
Dziękuję.
No chodź weź.
I płyn pomyłkowy.
Co się mówi?
Dziękuję.
No, kupiłam ci do autka. A w ogóle ile one kosztowały w tym Pepco? Bez ceny one są? Nie pamiętam. Teraz wyjmę te ubrania. Więc tak, tu mamy kubkę Jasia, tu mamy kubkę Franka. Że Franek nie patrzy, to teraz Jasia pokażemy. Takie dżinsy, Jasiu, zobacz, z dziurami mogą być. Tylko czy one ci nie będą za małe przypadkiem, bo to jest rozmiar sto czterdzieści. Zobaczysz? Weź wstań. Wstań chociaż, jo. Co? Nie, będą okej, nie? Dobra. Podobają ci się chociaż? Fajne, nie? Takie przecierane. Ty takich nie masz. Przecierane, ale one są miękkie. To nie jest taki twardy jeans. I one były za trzydzieści dziewięć, ogólnie drogo. Ale ja chciałam wam ostatnio z Bonprixa zamówić ciuchy, ale tam też jest drogo. I dodałam do koszyka Dodałam do koszyka to, co chciałam i ten.
Ale dużo tego płynu.
I wyszło mi prawie trzysta złotych, więc to pewnie w przyszłym miesiącu zamówię. A tutaj te. Jasiu, możesz oderwać metki.
Ja też. Ja też.
Ty też się obudziłeś teraz? Tutaj, Jasiu, zobacz, drugie dresy. Jasiu! Jasiu, nie otwieraj ty... Nie otwieraj tego płynu. Halo. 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 Nie otwieraj tego płynu. Tu chodź, zobacz. Nie otwieraj. Mówię do ciebie, a ty co innego robisz. Takie dresy te ci będą pewnie trochę za duże jeszcze. Jasiu, patrz tutaj. Masz oglądać swoje rzeczy, a nie na bajkę. Jo, już jesteś śpiący. Nie tulaj się, bo oszukujesz. Weź wstań, te ci będą za długie. No, te będą trochę za długie. Możesz metki odrywać, Jasiu. A te ile kosztowały?
Ja też. Ja też.
A, bo to jest sto pięćdziesiąt osiem, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
To, te.
Tu jest taka koszulka, patrz, Jasiu, jaka wystrzałowa.
Nitki
Podoba ci się?
Nitki te.
Daj mi, weź włącz radio. Tu jest koszulka za siedem dziewięćdziesiąt dziewięć.
Nitki
Jasiu, radio włącz, proszę cię.
Nitki te.
Tu masz następną. Chodź tutaj, Jasiu. Tu masz następną koszulkę za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć.
Tak, tak.
Ale te metki odrywaj i chowaj do szafy swoje rzeczy. Już.
Ja schowam
Nie. A co ty teraz? Nogi sobie przykrywasz? Skarpety sobie trzeba było przynieść. Tu jest bluza. Fajna bluza, patrz.
Mhm.
Fajna, nie? Podoba mi się czerwono-granatowo-szara. Jo, weź się przykryj. A patrz, ona była przeceniona, Jasiu, z trzydzieści dziewięć na dwadzieścia dziewięć. Trzymaj. Proszę. I tutaj są takie spodnie, dresy za... I to jest w ogóle duży rozmiar, ale one są mniejsze. One są na sto pięćdziesiąt, ale jak ja je wypiorę, to one się skurczą, bo te wszystkie spodnie z Pepco się kurczą.
Mi.
No. Nie?
Mi
To raz je ubierzesz i wtedy je wypierzemy, zobaczymy, jak one się skurczą.
te
A chodź, ja ci kupiłam. Co ty szukasz?
nitki.
Nitki po co? Ty nie spadnij z tego krzesła. Przecież to spadnie. Chodź, oglądaj rzeczy swoje. Franuś, chodź. Zobacz, a nie, to jeszcze jest dla Jasia koszulka. Marvel ze Spider-Manem. Ym. I ta kosztowała też dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Masz. A teraz Franka rzeczy. Franuś, chodź zobacz. Takie koszulki mama ci kupiła. Taką fajną polo. I to jest brzydka!
Brzydka.
sto dwadzieścia dwa i to za czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Mama pół godziny stała przed Pepco, żeby wejść.
Siu.
Zejdź z tego krzesła, bo to spadnie. I polecisz do przodu.
Nie.
Ty chcesz nożyczki?
Tak.
Jasiu, podaj mu nożyczki, bo ja go źle zrozumiałam. Ja myślałam, że on chciał nitki.
Jasiu.
Chodź, zobacz, jaka fajna. Franek.
Nie.
Jasiu, zobacz, jakie wytłaczanki. Nie było dla ciebie takiej. Widzisz, to jest wytłaczany ten rekin. Rekin atakuje, tu pisze po angielsku. Shark attack.
Wytłoczone. Jasiu.
Widzisz? Fajne, nie?
No normalnie można ścisnąć.
No.
Jasiu.
Ale pomyśl, jak oni to zrobili, co?
Jasiu.
To jest taki ten super. I ona...
Jasiu. Wytłaczany to znaczy...
Ona kosztowała dziewięć. Idź mu daj te nożyczki.
Nie.
Franuś, zobaczysz? A to są Jasia. Jasiu sam sobie zrobi.
Daj mi Daj mi ten nożyczki.
Jasiu nożyczkami.
No i... No.
Idź sobie przynieś. Wy mieliście dwie pary. Zobacz, Franek, jakie fajne. Z myszka Miki. Ale tam z tych nie odcinaj, bo tamtych ja jeszcze nie pokazałam. Tu odcinaj. Tu z tych.
Niech mi Nie.
Tu jest myszka Miki. I kosztowała dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Też sto dwadzieścia dwa.
Nie.
No ucinaj. Dalej, tu są... Jasiu, nie mieszaj mi. Tu są dla Franusia, patrz, takie spodnie dżinsy. Z takimi szelkami. Patrz, jakie fajowe. Jasiu, zobacz, jakie fajne z szelkami. Nie, tutaj ucinaj. No, mocno. O. I tu to wyjmij. Zobacz, tu jest też taka naklejka. Musisz ją odkleić. Widzisz? To trzeba wyjąć i do kosza, a tą naklejkę paluszkiem odklej.
Klej.
No zobacz, Franek, jakie spodnie. Podobają ci się?
Ja wszystko.
<laughs> On mówi na wszystko brzydkie. I te spodnie kosztowały... Tu Franek odciął trzydzieści złotych. Fajne, one mi się podobają, Franuś, wiesz?
Mnie.
Superanckie są.
Ej, kryło.
I takie tu podwinięte jeszcze.
To kryło.
Super.
Patrz.
No przyklej to tu.
Niech ktoś mi takie mówi.
Neta.
Super są te spodnie, Franusiu. One są trochę większe.
Super.
Podobają ci się?
Tak.
Aha, a przed chwilą mówiłeś, że brzydkie. Tu są takie jasne.
Daj mi te nożyczki.
Mi.
Idź sobie przynieś z kuchni.
Nie.
Urwiesz ten w koszulkę, no co ty, dziura będzie w niej. Proszę iść do kuchni. To zostaw to. To Franek to zrobi, jeżeli ty jesteś tyle leniwy, żeby iść do kuchni. Powiesz sobie dziurę zrobisz. Tu są takie jasne, które można podwinąć. Zobacz, Franuś, jako spodenki. Na lato, na plażę, nie?
Tak.
Jak pojedziemy nad morze. Za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, widzisz?
Utonąć.
No utnij. Takie fajne. Z tyłu z kieszonkami.
Właśnie. Utonąć. Umiem. Patrz.
I tu jest dla ciebie bluza, Franuś. Zobacz, rekinowa. Rekinowa bluza za trzydzieści złotych. Te bluzy wszystkie są po trzydzieści.
On zawsze do tego dostaje.
No ale dla małych dzieci są takie, zobacz, i tu ma takie na rękawach. Widzisz? Rekinowe. Dla małych dzieci są takie rzeczy, a dla większych już takich nie ma. Wiesz?
Utonąć. Właśnie teraz dalej, jak ja jestem duży.
Co?
Oni właśnie teraz myśleli, jak jestem duży.
No ty też miałeś taką bluzę z rekinem, jak byłeś mały. Gdzie jest paragon?
Dobra. I paragon. Tyle.
Nie.
Więc ogólnie jeszcze uszło.
Umiem.
Franuś nam zasnął sam od siebie, oglądając bajkę. A my otworzymy. Oczywiście mama trochę posprzątała, nie? Kto posprzątał ładnie? Kto?
Mama.
A, a biurko kto posprzątał ładnie?
Mama.
No. Otworzymy nasz nowy odkurzacz. Pokaż, Jasiu. Daj nożyczki. Odkurzacz, który kosztował, e, widzicie, tyle. I tutaj mamy kartę gwarancji, kartę zwrotu, a Jasiu otwiera. Oj. No nożyczkami, Jasiu. Tutaj przetnij. Ale nie mi palce, dobra? Jasiu, puść w tą stronę, ja chcę to chwycić. No tu przetnij. Tu musisz ściąć. Co ty masz za czkawkę?
Dostałem na polu.
Co?
Na polu dostałem.
Już na polu miałeś czkawkę? Tam przetnij, no. Odłóż nożyczki na swoje miejsce.
Nie, nie zaczynać bez ziemi, nie zaczynać.
Co? Je- jeszcze raz.
Nie zaczynać bez ziemi.
Na ziemię to połóż.
Rura.
Ty jednak jesteś ciekawy, co? Pokaż szczotka. No pokaż, ja muszę zobaczyć.
Szczotka.
No, fajna. A patrz, wygina się, no super.
Ale patrz jak
Co dalej? Rura.
rura.
No.
Taką ciocię mam.
No dobra, wyjmuj dalej. Bo to już jest późno, ja muszę iść kury zamknąć. A jeszcze w kuchni mam pełno sprzątania. Naczynia do umycia.
Ale
Nie puść.
nie jest mamy nawet taki ciężki.
Nie jest ciężki?
Nie.
Właśnie o to chodzi, żeby nie był ciężki. Tu są jakieś dwie szczotki. Dwie końcówki. Nie, to jest jakaś jedna końcówka, którą się składa, tak? Co ty robisz? Weź to wyjmij z tego worka.
Trochę większy.
To jest ogólnie odkurzacz bezworkowy. I tylko filtry się jakieś wymienia. Musimy zobaczyć.
O, tu jest filtr.
Dobrze, ale tym nie musisz tego dotykać. Ja już coś czuję, że wy to zaraz popsujecie, jak tamten odkurzacz. Dobra. Ty wiesz, jak to się zakłada? Możesz przyjechać tym tutaj? Jo, ja się już obcykał, jak to się zakłada. O! Dobra, wyciągnij kabel. Patrz, jaki ty jesteś geniusz. Umiesz montować takie rzeczy, co?
Chyba ja mnie nauczyła.
<laughs>
A drugi kabel. O, i tu jest koniec.
Dobra, tam jest żółty, czyli już starczy chyba.
Mhm.
No, idź go włącz do prądu. Trzeba będzie rurę włożyć.
Ja sam sobie pojechać ze wszystkim.
Dobra. Co? Poradzisz sobie ze wszystkim? A co ty tam robisz? Tam nie, tam nic nie rób. Tu jest na kabel, a tu jest na włącznik. Widzisz? A tutaj się wysypuje śmieci.
No, tu i tutaj.
Daj rurę. Rurę się wkłada, tą nie. No, tam. Tą też nie część, drugą. Drugi koniec. <clears throat> Tutaj ją się wkłada zapewne. Poczekaj, poczekaj powoli, tak? Bo nie chcemy, żeby się zepsuło, no. Palce, dobra. I teraz tamtą część rury. Z drugiej strony. No tam, tak. Tylko musisz dobrze to włożyć. No. I teraz szczotkę na końcu.
Ale fajne. No, te. To jest to.
Na odwrót chyba, Jasiu. Tą szczotkę chyba na odwrót, czy nie? Jak ty to wsadziłeś, jak to w ogóle nie trzymało?
No bo to się tylko...
No jak to powinno trzymać, no co ty? No wpychaj to. Coś dziwnie tutaj. Dobra. Test, mama włącza. Tak to trzymaj. No dziwnie jakoś. Coś tu nie pasuje, Jasiu.
No właśnie.
Bo to nie przytyka do ziemi. Poczekaj. No jednak na odwrót trzeba było to wsadzić. Teraz mama włączy test. Zrobimy. O, jak zassał. <laughs>
No.
No jedziesz. Co, mocno zasysa?
No!
Nie możesz oderwać? <laughs>
Ale oderwać nie idzie.
O ja. Ale zasysa wszystko. Poczekaj, teraz ja spróbuję, jo?